W weekend wyskoczyłem na imprezkę, żeby zrobić teścik sprzętu, który dostałem do testów. A tu co? Taki ząg! Wtopa normalnie i to w sobotni wieczór. Przez brak flesza nie cykniesz dobrych fotek ani filmów w klubie nie uskutecznisz, czy nawet na domówce. W ogóle bez szans. Ale oko! Jest i plus. Każda dziewczyna na foci wychodzi jak rasowa szprycha. No prawie każda. Tylko czemu brak przycisku migawki? Próbowaliście zrobić kiedyś fotencję po kilku browarach stukając w ekran? Po prostu cool. Powrót z imprezy do domu za to da się uwiecznić bardzo dokładnie. Aparacik za dnia robi naprawdę mega wypas zdjęcia. Ustawień też jest sporo, są fajne scenerie, tylko ten flash, którego nie ma. A muzyczka gra i to całkiem nieźle. Możemy ustawić efekt i equalizer, ale producent poskąpił na opcjach wyboru. Na szczęście jest opcjonalnie własne ustawienie. Plus. Opcji sortowania muzyki jest sporo, nie zabrakło nawet roku powstania. Wyświetla się okładka albumu, jest wizualizacja, mnie się spodobał widok płyty. S SCL gra całkiem nieźle, ale jego głośniczkiem imprezki nie rozruszamy. Słyszałem już głośniejsze telefony. Dołączone słuchawki są za to całkiem głośne, miło brzmią i dobrze leżą w uszach. Przynajmniej moich. Player wideo jest prosty, ale czyta bez problemu pliki divx, a o to przecież chodzi. Ekran ma powłokę Gorilla Glass. Pozdrowienia, gorylu! I dobrze, w końcu telefon twardy ma być jak biceps. Sami widzicie, kluczem go nie pojedziesz, nożem też nic i wytrzyma nawet w torebce laski. Wyświetlacz może i nie jest super AMOLEDem, ale w pociągu film da się na nim obejrzeć. Jest jasny, bardzo ostry, brak mu trochę kontrastu i nasycenia barw, ale ogólnie daje radę. W słoneczny zimowy dzień nie traci na czytelności, nie wiem, jak jest przy karaibskim słońcu, ale może redakcja da mi go możliwość tam przetestować. I tym optymistycznym akcentem kończę test. Pozdro!